Odnaleziony na dnie Morza Śródziemnego przy Malcie wrak okrętu to polski niszczyciel Kujawiak, zatopiony w czasie II wojny światowej przez minę. Nurkowie odnaleźli napis z nazwą okrętu, więc nie ma już żadnej wątpliwości, ale dokładne zbadanie wraku nie będzie łatwe. Jan Błaszkowski.
Twardszego dowodu na identyfikację wraku nie ma. Nazwa okrętu zachowana na rufie w doskonałym stanie. Dokładnie 80 lat po zatopieniu legendarny polski niszczyciel przedstawia się polskim odkrywcom.
Napis ORP Kujawiak to no, typowa polska nazwa, tak? Więc pod wodą były wielkie emocje, jak to znaleźliśmy.
Okrzyk radości odkrywców wydany pod wodą brzmi tak. Bo polski niszczyciel ORP Kujawiak zatopiony podczas II wojny światowej u wybrzeży Malty zazdrośnie strzeże swoich tajemnic.
Trafiliśmy.
Odnaleziony zaledwie 8 lat temu przez inną ekipę polskich płetwonurków. Do dziś praktycznie niezbadany.
Wraki, które spoczywają tak głęboko, a Kujawiak spoczywa na 100 metrach, zawsze odkrywają coś nowego.
Kawałek historii Polski na dnie Morza Śródziemnego. Niszczyciel wraz z dwoma bliźniaczymi okrętami został podarowany przez Wielką Brytanię polskiej marynarce wojennej na zachodzie. Za wolność naszą i waszą. Kujawiak osłaniał transport z zaopatrzeniem dla Malty, bronionej przed inwazją włosko-niemiecką.
Konwoje przez Morze Śródziemne z Gibraltaru do Malty to była droga życia dla tego niezatapialnego lotniskowca Wielkiej Brytanii, bo Malta kontrolowała ruch na Morzu Śródziemnym.
Okręt w czerwcu 1942 roku wszedł na minę po doprowadzeniu konwoju do portu La Valletta.
Kujawiak.
Ostatni żyjący członek załogi Kujawiaka, 101-letni podporucznik Polański, opowiada, że uratował się w ostatniej chwili.
Okręt był uszkodzony przez minę po lewej stronie i leciałem w dół.
Do wody.
Do wody.
Zginęło 13 marynarzy. Na Malcie Polacy traktowani są jak bohaterowie, a wrak Kujawiaka objęto rządową ochroną. To dlatego na zlecenie tamtejszych władz okręt został zbadany przez polskich płetwonurków. Morskie dno wokół Malty usłane jest wrakami. Rząd robi wszystko, by z jednej strony pozwolić na zwiedzanie podwodnych zabytków, z drugiej chronić je przed zniszczeniem.
To, co robimy na Malcie, to regularnie sprawdzamy wraki, czy nikt ich nie uszkodził kotwicami czy sieciami.
Wrak polskiego niszczyciela leży przewrócony na burtę. Na dno wysypała się amunicja. Kujawiak to na razie tykająca bomba w głębinach.
Możemy niemalże dotknąć ten wrak i jakby go tylko na niego popatrzeć, więc tam trzeba by spędzić godziny, żeby go całego zbadać.
Kolejnym krokiem w odkrywaniu wraku będzie wpłynięcie do jego wnętrza. Na razie jest to jednak zbyt niebezpieczne. Jan Błaszkowski, Fakty.
To były fakty w faktach po faktach w TVN24. Gośćmi Piotra Kaśki będą profesor Leszek Balcerowicz. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A zaraz po nim pułkownik Piotr Łukasiewicz i Robert Pszczel oraz Tomasz Karauda i Emilia Cyc.